Dobra, teraz rozpocząłem live'a. Witam wszystkich. A to za chwilę się... A dobra, już normalnie gadamy, co my będziemy się tutaj...
Siemano, kolano. O, jest.
Jest?
No.
I wyjdź z tego live'a, nie? Żeby... Bo chcę sprawdzić, ile będzie osób. Zawsze. Dobra, gramy się skrzydłowy, bo to jest to mój kuzyn. Dzień dobry. I tak.
Siemano.
I on miał S1, bo dawno nie grał. Mu się po prostu ranga obniżyła. Tak, dobrze mówię. I wczoraj wbił srebro 2. Czy razem z nim oczywiście wykierowałem go, to jest logiczne. Logiczne, to jest takie zawsze. <laughs> No i co?
Ha, ha.
I dzisiaj będzie dalsza część kierowania tego bambika.
Weź gościu, zobaczymy dzisiaj.
Nie no, żartuję, Mariusz.
Przekonasz się.
Jesteśmy takich samych umiejętności. Skilla mamy praktycznie takiego samego.
Overpasik.
Jest to overpasik, jest to overpasik. Git. Teraz to wyłączam. I okej, teraz będzie dobrze. Live są dwie osoby i wyszedłeś już z live'a, czy nie?
Nie, nie, nie.
To wyjdź. No i wyjdź, żebym wiedział, ile jest osób ogólnie na live.
No wiem.
CS GO z dobrym graczem. Dopiero wczoraj zacząłem grać w CS-a. No, <laughs> co chłop. Wczoraj zacząłem grać w CS-a od miesiąca, nie, no coś w tym stylu, nawet 2 miesięcy bym powiedział. Leżysz! Chłop wyszedł na mnie z krową. A, zostało, miałem mało HP, to wszystko dlatego. Dobra, rozgrzewka.
Chłopco dostał bombę! A! Drugi też. Prawie. Nice. Chłopco mi dwa heady takosy walnął ze spa. Dobra, Maciuś, lecimy. Czyli taktyczny winek, nie? Taki taktyczny winek. Pierwszy winek by się na dzisiaj przydał.
Ta.
Jeszcze dzisiaj się nawet nie rozgrzałem. O, siema, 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 Krzysiu. Idę z tobą Feniksem. Tako.
Podsadź mnie tutaj.
To tutaj było? Nie, to tutaj było.
Ta, czekaj chwilę, bo dostałem. Nie no, podejdź tutaj. Jezu, Mikołaj.
No chłopie, ja nie znam takich...
Wstań, wstań.
Nie mogę. Nie mogę wstać. O, teraz mogę. Walić to, co tam... Nie, no to jest po prostu jakiś...
Dobra, my jak boty zaczęliśmy.
Mów za siebie.
Dobra. Jeden filar stoi, 24 mam.
Drugi... Nie, chłop mi tak kosę w biegu walnął.
Dobra, weź jak boty zagraliśmy tą pierwszą rundę. <clears throat>
Mów za siebie. Może po prostu ty nie potrafisz grać P250. I chodź teraz ty syfem czy coś w tym stylu, a ja pójdę monsterem, nie?
Ty. Monsterem powiadasz?
Ja pójdę monsterem.
To ja syfem.
Dostałem flesze na mordę. I smoka i wszystko, co...
Ja jestem zasmokowany cały.
Ja też.
Nie puszuj.
Wiem. Już puszować, czy nie?
Czekaj, czekaj. Jeden jest...
No ile on ma HP? 72 minus. W kącie jest.
Kurde no!
Niżej celownik.
O, zadałem mu 97, nie?
O, ja 72. No pech, no pech, no co mogę powiedzieć? Pech. Dobra, pójdę sobie tak o taktycznie z SSG. Bo po co mam się tutaj Feniksem?
Ja lecę tutaj. Feniksem otóż.
Dostał?
Co oni mają z tymi smokami?
Ole, granata dostałem.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze mi się smok zniknie i wtedy chłopowi dam bombę z SSG. Nie, chłop mnie...
Kurwek. Jeden może ci syfa wejść. Syf.
Ilu na HP? No nie wierzę. Co? Wcześniej była pokazana, że krew. Aha. Dobra, nieważne. Ja teraz puszuję, nie? Tak o. Coś, Maciek, dzisiaj nie masz formy, ja też nie mam formy.
No. To pierwszy mecz bez rozgrzewki, także.
A i spalił mnie. Nie!
Dostałem heada, był wyżej. On cię spalił?
<laughs> Nie. Tak. Mam pomysł taki. Rzucam smoka, wybiegam przez smoka i rzucam. Dobra, git. To będzie coś w tym stylu. Ta dupa. No ile oni mają? 69 minus.
Ja pier...
Ile?
54.
No, ci chcą. Ale my raki jesteśmy dwa.
Ja nie wiem, co my robimy.
Nie wiem, ja dzisiaj gram jak gówno totalne.
No. Chyba zaraz temat streamka się szybko zmieni.
<laughs> Minecraft z widzami.
Dokładnie, bo Fortnite'a mam, nie wiem, z Downem.
Leży? Leży.
Nice.
Jak kierować, to kierować.
O, ty mendo.
Nie żartuję. Ale weszło mi teraz, weszło mi ładnie. I miałem chyba 30 HP, czy coś w tym stylu, już nie pamiętam. Za chwilę sprawdzę czat po tej rundzie. Chłop mnie zabił przez smoka, dobra, ja nie pytam.
Czekaj, ja spróbuję na sprincie udostępnić mojego streamka. Przegrałeś już?
Nie. Kurde no.
Ile mu zadałeś?
Nie wiem. Zero. Kurwa.
Maciek, wiesz, że to wszystko słychać.
Sorry.
W sumie nie dziwię się, też bym tak zareagował. Teraz szedł dobry smoke. Mam dwa smoki na mordzie. Czekaj, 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 nie Nice. Drugi będzie od Monstera.
64 mam.
Nie, no nie jest źle. Coś tam grałem.
Ta strona powinna być łatwiej.
Nie jest tak źle, coś tam grałem, nie?
No. Idziesz beczki?
Tak, jak zawsze.
Ja idę tego boku.
Przerwało, ale dobra, rozumiem. Boksa.
Jeden jest syf.
Drugi monster.
Co?
Nie, nie wiem, ten chłop jest jakiś odpalony według mnie.
Co? Ale dostałem heada, nie?
Chłop jest jakiś podejrzany.
O kurde. Ja w szoku teraz.
No ja dostałem tylko...
Dobra, ja idę te beczki.
Ja, okej, to ja teraz zasmokuję syfa moim smokiem, którego się uczę, ale dalej mi nie wychodzi. I sprawdzę, czy przeszło.
Jezu. No on miał kałacha, no co za debil kupuje kałacha w drugiej, po wygranej pistoletówce. Tak szczerze to nie wiem, jak oni to robią, nie? Nie wiem, kupiłem przez przypadek SSG, walić to. I gdzie patrzysz? Ja spojrzę za filar.
Jeden monster.
Jak wychyli, to może dostanie w mordę.
Monster. No, ja nie mogę, 21 mniej.
Nie wiem, aha.
Dobra, dalej.
Dostał?
Nie wiem.
Nie! Co? Nie, nie wiem, jak on tego nie dostał. Nie ma sensu. <clears throat> Spadłeś czy żyjesz?
Spadłem. W sensie nie spadłem, nie spadłem.
CSGO z dobrym graczem. Jaka ranga? No G3, ale nie. Wygasła mi, bo nie grałem 2 miesiące. Dodam. Maciuś jakiegoś, nie wiem, czy to widz, czy kto to jest.
To.
Ale...
Virtus Pro Sny X.
Tak, tylko mój kuzyn ma S1, bo on nie grał rok chyba, nie? Nie grał się rok chyba, nie?
No.
No. Więc raczej nam nie wyszuka. Więc nie wiem. To powiedz, jaki masz nick, to spróbujemy zagrać. I pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, nie? A, twój kod, dobra.